Hejka widzowie! Dzisiaj gramy 99 nocy! Lubię tą grę, tylko pamiętajcie, że mamy 26 dni. Dzisiaj postanowimy zagrać z innymi ludźmi, z ludźmi. Czekamy, gdy osoby tutaj dojdą do mnie. Albo weźmiemy na jednego. Będzie szybciej, nie będę tak czekała chyba z 100 godzin. Dobra. Czekajcie. Wszystko drugie. Dobra. Patrz. Dobra. Rąbiemy. O. O. O, patrzcie, jak nam dobrze idzie. Bardzo się cieszę, widzowie, że tak, mam dużo wyświetleń. Pozdrawiam was. Ale bardzo was pozdrawiam. O, myślałem, że nie ma. Patrzcie, udało się. Dobra. O, teraz węgiel mamy, węgiel. Kto to pisze? Ktoś mnie tu prześladował. Widziałem, jak chodzi z kącika mojego oka. Jest wyższy niż jakikolwiek człowiek, którego kiedykolwiek widziałem. Prawie wygląda jak jeleń. Powiem wam, widzowie, pozdrawiam was jeszcze raz. Nie wiedziałam, że tyle złapię wyświetleń. Myślałam, że jest jakieś 5, a tu mało, dużo. Jutro wstanę, to zobaczę, ile wyświetleń i lajków dostałam od was. Dobra. Boże. O. O Boże. O. Siup, siup, siup. Mhm. Dobra, idziemy do ogniska. Dzisiaj może przetrwamy do 30 dnia. Zobaczcie, to. O Jezu, jaka ja jestem w tej grze. Dobra. Dobra. Trzeba mapę zbudować, albo nie wiem, dobra. Tam jeszcze jest obojętnie, widzowie. Dobra, dobra. Patrzcie, tam mamy węgiel, widać z daleka. Patrzcie, o. I tam się i tutaj pisze węgiel, czyli to jest węgiel. Dobra, patrzcie. A, stare radio się nie opłaca. Szkoda, że nie piszecie nic w komentarzach.
O mam. Ale to nic. Przecież wam wybaczę na własny amen. <laughs> Widzę. Mam. Jak chcecie wiedzieć, widzowie, to jeleń nie atakuje, jak jest pierwszy dzień. Dziecko słyszę. Dobra. Jeleń poza tym nie atakuje, to umiem też się ratować, tylko odniosę węgiel. Dobra. Idziemy, dobrze. Idziemy, idziemy, idziemy. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, dobra, dobra. Przepraszam, szkoda, że nie da się rodzić, oślepnąć wilka. Szkoda, widzowie, czy nie? No zobaczcie, w ogóle nie atakuje. To creepy, boję się. Jeleń chodzi. O ja, o ja. Już się boję, jak będzie 30 dzień. Ale damy radę. Dobra. Dobra. Co wy zrobiliście z moim... Dobra, nie. No i chyba zagramy inną grę, bo zjedli mnie. Dobra. To zagramy. Kliknięta wieża. Patrzcie, jakie ASMR. Ale fajne. Poczekajcie, widzowie. Bo muszę żółtko zjeść. Taką gumę rozpuszczalną. Dobra, idziemy, idziemy. No co mnie tak spycha ta dziewczyna? Sprytnie mi idzie, prawda, widzowie? Ale ASMR taki wielki, wow. Tum, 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 tum. Ale jak to wyłączyć? Nie ma. Bo chcę to na to jest.